Siema widzowie, dzisiaj sobie pobudujemy na tym świecie. No bo jest tu trochę nudno, no. No nie ma co tu robić. Pierw budujemy skrzynkę. Ścisz to po pierwsze, Bartek. Mój brat miał też uczestniczyć w tym odcinku. To chcesz uczestniczyć czy nie?
Nie.
Dobra widzowie, wróciłem, musiałem odłożyć itemy. Czekam na noc, bo zaraz będzie i pójdę spać. I będzie dzień. Pierwsza kategoria. Kwiaty, dom czy mini wioska?
Mini wioska.
O ty. Ty wiesz dobrze, czego ja tak nienawidzę budować. Au. O.
A wcale tego specjalnie nie robiłem. Boże, to jest na rankingowych. Spajka wziął, no ładnie.
Ja zrobię niecodzienną wioskę, taką, z której ja nawet na tym serwerze będę korzystał. Podczas nagrywania odcinka dzisiaj.
Jestem jaki jestem. A wiesz, jaki to jest zacięty pojedynek.
O, ja cię trochę za dużo tego wziąłem.
To mocno jest zacięty pojedynek. Bo
Czekaj, ja muszę zasłonić tą płytę, bo mi przeszkadza. O.
Wejdź, wejdź w to!
Ej, ciszej trochę. Niektórzy tu budują.
To mi się nie przyda. Czekaj, co mi się przyda teraz? Co ja chciałem wziąć? A, już wiem co. To zakładka hop. No nie.
Oj, jak to oni wygrają.
Tak, ja zawsze muszę budować coś niecodziennego. Widzowie, właśnie buduję taką wioskę, którą mój brat by nawet chciał na serwerze mieć u siebie.
Wygraliśmy. A wkrótce Blost 3 będą.
Cicho.
Przez 12 postaci już dużo.
Wiesz, co robię teraz za domek?
Jeszcze piłka.
Ja robię mięsny.
A trudna jest piłka na rankingowy.
Tak. Przecież graliśmy, nie wiesz?
Ej, to się spytamy Gabrysie, czy z nami będzie grała Brawla?
A teraz już nie przejdę. Oczywiście. Widzowie, dzisiaj będzie nawet odcinek z mojego telefonu. Żadnego na moim kanale nie ma odcinku z telefonu. Dzisiaj będzie. Postaram się, jeżeli moja koleżanka będzie chciała.
Ojej, jakie.
Ale pamiętaj, Bartek, Gabi zawsze nie chce. A tym bardziej nie chce nagrywać. Pamiętacie, widzowie, jak na moim poprzednim kanale Kapi powiedziałem, że może z nią będę nagrywał? Nie chciała. A jak ona nie chce, a ty powiesz, no dawaj, to ona będzie mówić nie, nie, nie. Tak, mój kolega, z którym się chyba pokłóciłem, nie wiem.
I mają otwartą drogę. Przegrywamy 2-0.
Ja nie przegrywam. Ta ja zobacz.
A zgłaszam 3 osoby za dwie osoby za oszukiwanie, a jedną za coś tam.
Widzowie, na ile oceniacie taki domek?
U tati.
Dobra, widzowie, moja mama się pyta, gdzie jest mój zwierzak, czyli króliś.
Czyli podlubka ciebie, bo jestem jaki jestem. A,
W tym domku
o, ja piję.
się zmieszczą wszystkie podstawowe rzeczy wieśniaka. Tutaj łóżko, tu to. Ale weźcie mu jeszcze regulujemy, bo wioska nie ma oficjalnego otwarcia.
Ja mam szóste miejsce.
Wy też możecie, widzowie, ocenić tą wioskę, jak bardziej skończę.
Łatwo się gra. Czwarte miejsce, Wiki, trzecie już. Za chwilę, jak ja będę...
Czajcie, że mój brat dopiero wbił 3000 pucharków? 1000, a nie 3000, bo 3000 to ja... To niestety ja mam, bo ja często w Brawla nie gram. A on wczoraj mi kazał dobić mu 1000. Teraz respimy Bilazel. Kujuś. Wiecie co, widzowie? Mój królik rozwalił jedzenie. I teraz złe.
Ej, Mikołaj, jak będę miał ciągle pierwsze miejsce, to biję chyba do...
Tak.
Nie dwa, bo dwa. Bierzemy... A trudno się gra poko?
Tak i nie.
Złapiesz? Miałeś złapać.
Weź nożyczek.
No teraz masz w domu dzieciaka.
Łatwo się gra po no.
No nie.
Bzilka mnie zrobiła.
Czekajcie.